Dzień dobry, witajcie na moim kanale, witajcie w kolejnym odcinku i muszę Wam powiedzieć, że stęskniłam się 2 dni chyba, no 2 dni nie było odcinka i ja chyba jestem nienormalna, ale <laughs> źle się z tym czuję. To nawet nie chodzi o to, że ja muszę wrzucać codziennie, tylko że ja chcę. I no właśnie, aż mnie taki moralniak złapał, dlatego dziś nagram odcinek dotyczący, słuchajcie, biznesu. Tak jest. Może nie aż w takich konkretnych detalach, ale o tym jeszcze porozmawiamy za chwilę, natomiast opowiem Wam troszeczkę na temat mojego sklepu hatihati.pl, dlatego że jutro jest duży dzień, przed którym ja się stresuję, duży dzień dla mojej firmy, to znaczy ja współprowadzę firmę razem z Dominiką, z moją wspólniczką biznesową. Dominika siedzi w Polsce, no i ona w ogóle dogląda tego, żeby wszystko było w porządku, żebyście dostawali paczki na czas i wiem, że Domi to po prostu jak działa jak taka maszynka, wiecie, nie do zdarcia, po prostu ona od razu wszystko nadaje, wszystko jest na czas, także robi świetną robotę. Dlatego jeżeli ja będę mówiła moja firma, to ja jestem też współwłaścicielką tej firmy, natomiast współprowadzę ją razem z moją koleżanką, to tak żebyście tylko wiedzieli. Słuchajcie, jutro kończę projekt, który zaczęłam 4 albo 5 lat temu, kiedy byłam w Indiach na kontrakcie modelingowym. I kiedy siedziałam w Indiach, to wtedy przyszła mi taka myśl do głowy, żeby sprzedawać w Polsce biżuterię indyjską, bo ja pracowałam jako modelka w Indiach i słuchajcie, to jaką ja piękną biżuterię bardzo często miałam w pracy, to ojeju, ja po prostu nie widziałam czegoś takiego w życiu wcześniej. Przepiękne wzory, unikalne, które naprawdę ciężko jest znaleźć w jakichkolwiek innych sklepach. To nie są takie wzory, które możecie znaleźć w H&M-ie, czy możecie znaleźć w Zarze, wiecie, w Mango. Zupełnie inny klimat. No i właśnie pomyślałam sobie, że chyba ciekawą sprawą będzie przynieść te wzory po prostu, przetransportować je do Polski. Oczywiście sprawdzić wszystko odpowiednio. No i ja zaczęłam od tego, że załóżmy, że ja byłam w Indiach 5 lat temu, bo ja nie do końca pamiętam, kiedy to było, po prostu starość, nie radość, moja pamięć szwankuje. Ja z Mumbaju, bo ja siedziałam w Mumbaju, przywiozłam sama kolczyki, które były ręcznie wykończone i to są kolczyki, które będziecie mogli znaleźć jako kolekcja Bollywood. A tak ją nazwałam, dlatego że po prostu Mumbai, wiecie, stolica Bollywood, ja tam po prostu przywiozłam tę biżuterię. Przepiękne kolczyki w kolorze złotym i w kolorze srebrnym. Normalnie to teraz bym je miała w uszach, ale niestety moje sample, które miałam, zostawiłam w Hongkongu, więc będę mogła je odebrać dopiero, no nie wiem, za kilka miesięcy pewnie, jak już się wszystko uspokoi na świecie. Natomiast właśnie wtedy już tak jakby ja chciałam stworzyć sklep z biżuterią z Indii i zaczęłam pracę nad takim sklepem jeszcze z moją siostrą. Natomiast my w ogóle nie wiedziałyśmy, jak się za to zabrać i siadł nam po prostu marketing.
Przygotowywałyśmy cały sklep chyba z 8 miesięcy, po czym jak wystartowałyśmy, to nawet go nie promowałyśmy. No i wiecie, wszystko siadło. I dlatego jak już się upewniłam, że razem z Dominiką tak dobrze mi się pracuje, no to słuchajcie, postanowiłam, że zaproponuję Dominice, żeby rozszerzyć działalność sklepu hatihati o Indie. I wydaje mi się, że Indie nie będą jedynym państwem, o które będziemy rozszerzać, dlatego że ja widziałam piękną biżuterię również w innych zakątkach świata, w których miałam niesamowite szczęście, żeby mieszkać albo które po prostu odwiedziłam. Na razie jeszcze nie powiem Wam, jakie to zakątki, dlatego że mamy dużo pracy z samą Indonezją i z samymi Indiami. Ale właśnie na początku miałam tylko kolekcję kolczyków, które sama przywiozłam i zaczęłam kontaktować się z moimi znajomymi. No i jeżeli kojarzycie, jeżeli wiecie coś na temat Indii, to na północy Indii jest taki stan, który nazywa się Rajasthan i tam produkowana jest niesamowita biżuteria. Także kolega dał mi kontakt do kolegi, tamten kolega do kolejnej osoby i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ten pierwszy kolega, z którym ja się skontaktowałam, to był mieszkaniec Indii, także wiecie, takie kontakty zawsze najlepsze. No i dotarłam do ludzi, którzy wysłali mi sample biżuterii do Polski. To było jeszcze, to nie było teraz, bo ja ostatnio, no wiecie, nie byłam w Polsce. To było już jakiś czas temu, jakieś 1,5 roku temu, coś w ten deseń. I ja tą biżuterię całą przejrzałam, miałam sample, miałam przygotowane zdjęcia, ale tak jak mówię, sklep w ogóle jakby nie wyruszył. Natomiast jakby ja wiedziałam, jak ta biżuteria wygląda, która mi się podoba, która mi się nie podoba. Ta biżuteria jest ręcznie wykańczana. Niektóre sztuki są całkowicie ręcznie robione, niektóre są wykańczane w sensie zdobienia, są ręcznie wykańczane, ale czasami główna forma jest po prostu odlewana. No i słuchajcie, co mogę Wam powiedzieć? Dominika się zgodziła na to, żeby rozszerzyć działalność sklepu o Indie. Przygotowywałam teraz, właśnie dlatego nie nagrałam filmu na YouTubie przez 2 dni, bo po prostu siedziałam nad obróbką zdjęć, żeby były ładne kolorki, żeby wszystko było dobrze widać. Przygotowywałyśmy kolejne produkty na stronę internetową po prostu, więc ja teraz, wiecie, wrzuciłam już chyba ponad 20 różnych rzeczy. To jest pierwszy drop z Indii, ale tego będzie więcej, więc zadbałam też o to, żeby w opisach produktów, żebyście mogli zobaczyć, jak na przykład są bransoletki. To wyjaśniam, co to są bangles, czyli takie najbardziej popularne bransoletki w Indiach. To są w ogóle często bransoletki, które nosi się, to są bransoletki, które też ściśle są związane ze ślubem, ale nie tylko, bo jest dużo rodzajów bangles. Jak na przykład są szklane bangles, to właśnie kobieta na moment zaślubin zakłada całą, ma tutaj rękę pokrytą takimi szklanymi bransoletkami i nie może ich ściągnąć. Te bransoletki po prostu po jakimś czasie same pękają i ona musi Dopóki jej nie spadną same, to ona sama nie może zdjąć. Ja też kiedyś bardzo mocno interesowałam się symboliką w Indiach, więc wiecie co, też właśnie wchodzę trochę głębiej w kolorystykę ozdób. Oprócz bransoletek, oprócz kolczyków, które będą zarówno w kolorze złotym, jak i w kolorze białym, srebrnym, pojawią się też tak zwane ear cuffs, czyli to nie są kolczyki, tylko to są taka biżuteria, którą się za ucho jakby zakłada. Pojawią się pierścionki, pojawi się też biżuteria na czoło taka indyjska, pojawią się komplety, naszyjniki się pojawią, także naprawdę bardzo dużo tego będzie. Materiał, z którym na razie pracujemy, to jest mieszanka, to jest stop miedzi i mosiądzu. I ja Wam powiem tak, ja z tymi samplami podróżowałam przez 4 albo 5 lat i one naprawdę świetnie się trzymają. Dostałam dwa sample i też niestety zamówiłam produkty z takich sampli, z których ja nie byłam zadowolona, bo tam się zmienił kolor, bo coś się nie sprawdziło, no to też powiedziałam Dominice, że tego absolutnie nie będziemy sprzedawać, po prostu to zutylizujemy. To jest tak, że ja miałam możliwość po prostu sprawdzić całą tę biżuterię i też nigdy bym się nie podpisała swoim nazwiskiem, nigdy bym nie zareklamowała czegoś, nie sprzedawałabym czegoś, z czego po prostu nie jestem pewna, czego jakby sama nie nosiłam. Także tutaj po prostu jestem pewna na 100%. Część rzeczy jest oksydowana. To jest taka metoda, kiedy się pokrywa biżuterię tlenkiem metalu, z którego jest zrobiona ta biżuteria. Dzięki temu są takie cienie, gdzieniegdzie ta biżuteria jest trochę jaśniejsza, trochę ciemniejsza. To chroni przed korozją, to chroni ogólnie biżuterię, ale oprócz tego też fajnie to wygląda. Zresztą co ja Wam będę mówić? Będziecie mogli sami zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Jutro startujemy o godzinie 13. Wrzucam nowy drop i ja jestem strasznie podekscytowana tym, bo ja kocham biżuterię indyjską, po prostu uwielbiam. Oczywiście balijską biżuterię ja też bardzo lubię, natomiast bardzo często mam takie wrażenie, że balijska biżuteria jest jednak lepsza na takie letnie klimaty i Indie dają jednak większe pole do popisu, bo to jest taka biżuteria bardziej elegancka, bardziej wyjściowa. To nie są, wiecie, muszelki, które są cudowne. Ja sama noszę taką biżuterię. W ogóle wtopa teraz straszna, bo nie mam akurat na sobie biżuterii, a tutaj mam <laughs> wszystkie te koralikowe bibeloty, które po prostu uwielbiam. O, w ogóle jeszcze Wam pokażę, jaki będziemy miały nowy wzór bransoletek na wiosnę, bo na wiosnę znowu będziemy razem z Domi ściągać biżuterię z Bali. Taką letnią bardziej. I zobaczcie, jestem ciekawa, jak Wam się podoba taka bransoletka. Tu się mi coś przekręciło. O!
Mam nadzieję, że tutaj dobrze widać. To są muszelki tak ładnie splecione. Ja jestem zachwycona tą bransoletką, naprawdę fajnie się prezentuje na nadgarstku. No dużo, dużo tego mamy cały czas, wiecie, kombinujemy i też tak jak właśnie Wam powiedziałam, no Indie i Indonezja to nie będą jedyne miejsca, z których będziemy ściągać produkty, z których będziemy też produkować, bo część rzeczy same zaprojektowałyśmy. Tak jak już Wam wiele razy wspominałam, czy to na vlogach, czy też na Instagramie. Jeżeli nie śledzicie mnie jeszcze, to zapraszam Was na dwa Instagramy w zasadzie. Pierwszy to hatihati.pl, a drugi to Pantinka. Też wiecie co, w ogóle po tych dwóch transportach z Bali wyklarowała się dość, dość mocno sytuacja dotycząca tego, co razem z Dominiką będziemy ściągać z Bali. I już wiemy na przykład, że rezygnujemy z mebli, także jeżeli jesteście zainteresowani meblami, to mamy ostatnie sztuki na stronie internetowej. Więcej raczej te meble się nie pojawią. Jeżeli chodzi o lampy, na przykład o klosze ratanowe, to to też są ostatnie sztuki. Ewentualnie oczywiście możemy pomóc i na specjalne zamówienie dla Was ściągnąć, jeżeli będziecie mocno zainteresowani. My zazwyczaj robimy tak z Domi, że jak przygotowujemy transport, to robimy przedsprzedaż i też dajemy taką możliwość, żebyście mogli do nas napisać maila albo napisać na Instagramie, co byście chcieli z Indii, <laughs> z Bali. I na przykład jedna osoba, jeden pan dokładniej, spytał się, czy możemy przywieźć mu kadzidełka, które sobie kupił kilka lat temu, jak był na Bali. Udało mi się znaleźć tę samą firmę, także też w transporcie były kadzidełka. Jak najbardziej po prostu wtedy działamy na zasadzie takiej przedsprzedaży, można by powiedzieć. No i co Wam mogę powiedzieć? No ja jestem niesamowicie podekscytowana. Dzisiaj jeszcze wrzucę na Instagram hatihati kolejny taki przedsmak tego, co jutro się pojawi. I mam nadzieję, no jakby czekam w ogóle na Wasz feedback, ale jeszcze właśnie co do tego, że się wyklarowały te rzeczy, które będziemy sprzedawać, to tak, raczej nie będziemy tak mocno iść w wystrój wnętrz, ale na przykład bardzo Wam się spodobały rzeczy z masą muszlową. Więc też daję to do myślenia, bo takie śliczne miseczki miałyśmy, bo one zeszły w ciągu po prostu 2 minut w kształcie ananasa z taką ciemną masą muszlową i też pomyślałam sobie, fajnie będzie zrobić biżuterię też z takiej masy muszlowej, właśnie tak ładnie zdobioną. No niekoniecznie oczywiście w kształcie ananasa, ale już tutaj zaczynam kombinować, zaczynam się zastanawiać, co by tutaj można było z tego przygotować. Także na pewno coś w ten deseń będziemy robić. Poza tym pojawi się też biżuteria ratanowa. Słuchajcie, udało mi się dostać, znaczy znalazłam kontakt do osoby, która ręcznie robi przepiękne kolczyki ratanowe. Po prostu zakochałam się w nich. Naprawdę zdziwicie się, jak zobaczycie to oczywiście na wiosnę.
Bo one wyglądają niesamowicie elegancko. Ładnie wykończone są te wszystkie rzeczy. No i właśnie też już wiemy, na czym będziemy się skupiać, także to będzie na pewno biżuteria, trochę więcej złota. Myślę, że następnym razem ściągniemy, bo super się złoto sprawdziło. Może trochę srebra, bo w tym dropie, znaczy w tym transporcie nie miałyśmy srebra. Torebek na pewno więcej i więcej takich konkretnych wzorów. Naprawdę. Klasyki klasykami, one zawsze u nas będą, te torebki ratanowe, ale już też zaczęłam szukać zupełnie innych wzorów. Koszy też raczej nie planujemy, chyba że ktoś sobie zamówi z przedsprzedaży, także to są takie ostatnie sztuki, które jeszcze mamy w sklepie. No i tak naprawdę to ja jestem z... Aha! I będziemy miały też bikini oraz ubrania, które już są w trakcie projektowania. To będą ubrania zaprojektowane przeze mnie. Ja mam tutaj o tyle wygodniej, bo Dominika nie może do końca projektować ubrań. Znaczy my się dzielimy pomysłami, no ale wiadomo, że ja tutaj jestem na miejscu, więc ja rozmawiam z krawcowymi, pilnuję tego, żeby, wiecie, ja też mogę na sobie przymierzyć te ubrania. Na początek prawdopodobnie wystartujemy z jakimiś takimi rozmiarami uniwersalnymi bardziej. Oczywiście z bikini będzie troszeczkę inaczej, chociaż też może będzie regulowane, zobaczymy, bo bikini na pewno będą zdobione muszelkami, będą zdobione kamyczkami, one będą takie bardziej egzotyczne po prostu. Mam nadzieję, że uda nam się przedstawić, o, będą też takie overcoat, znaczy to takie, wiecie, takie jakby szlafroczki na plażę, będą sarongi, będą takie sukienki, których w ogóle się nie wiąże, które, a nawet Wam nie będę mówić, ale mamy, a spodnie też będą wiązane, ale takie super. No, mam nadzieję, że uda nam się zaprezentować coś, czego po prostu czego nie ma jeszcze w Polsce, albo czego nie ma dużo w Polsce, bo po prostu chcemy, żeby to były nasze własne autorskie projekty. Ja też zdecydowanie bardziej będę się skupiała teraz jeszcze na symbolice, będę się sama uczyła. Wiecie, na przykład jeżeli chodzi o Bali i Indię, to jest troszeczkę sprawa ułatwiona, bo jedno państwo i drugie jest z założenia powiedzmy hinduistyczne. Oczywiście w Indiach jest też dużo muzułmanów, ale powiedzmy, że ta symbolika taka, jeżeli chodzi o tradycję i wzory w biżuterii jest dosyć podobna, ale nadal jeszcze ona się czasami gdzieniegdzie różni, więc ja też będę się dokształcać w tym temacie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Ja po prostu mam ochotę skakać pod sufit, dlatego że no, jutro wchodzę w fazę realizacji projektu, o którym już myślę od 5 lat i który w końcu uda mi się sfinalizować. I jestem tak zadowolona, że nawet dzisiaj jakoś tak, nie wiem, mam nadzieję, że ten film jest jakoś klarownie, słuchajcie, nagrany, że udało mi się przedstawić to, co chciałam, bo on jest skręcony dość spontanicznie, bo ja po prostu jestem szczęśliwa i chciałam się z wami podzielić tym, że jestem zadowolona. Oprócz tego jeszcze mam do was prośbę, dlatego że Ten odcinek, tak jak powiedziałam na początku, powiedziałam, że on jest biznesowy. No może nie do końca jest biznesowy, ale takich biznesowych odcinków, takie odcinki dotyczące mojego biznesu to już Wam obiecywałam. Także nareszcie czas je spełnić. Piszcie proszę pod tym odcinkiem, czego jesteście ciekawi, jeżeli chodzi o otwieranie własnego biznesu. Jeżeli ja oczywiście nie jestem ekspertem, no ale od kwietnia się z tym zajmuję razem z moją wspólniczką. Także jeżeli będę mogła Wam podpowiedzieć w czymś, to bardzo chętnie. Jeżeli macie jakieś pytania po prostu na temat mojego sklepu, to też piszcie śmiało, zrobimy sobie Q&A biznesowe. Mam nadzieję, że to będzie coś dla Was ciekawego. Mam nadzieję, że uda mi się Wam troszeczkę pomóc, bo to jest tak, że nie jest wcale łatwo. Naprawdę nie jest łatwo. Sam pomysł, same zdjęcia, strona internetowa to jest pikuś. Ale te wszystkie formalności, marketing, ojeju, tego jest tak dużo, że ja chętnie podzielę się z Wami tym, co sama wiem. I na koniec jeszcze tylko raz powiem, że naprawdę źle się czułam bez tego, że bez wrzucania filmów na YouTube. No, także miło się z Wami znowu zobaczyć i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye!